Moi drodzy, były wybory i mamy po wyborach. I wszystko byłoby fajnie, gdyby nie to, że znowu po wyborach możemy czytać, no ponieważ w zasadzie tylko do internetu zaglądam, nie wiem, co jest w telewizorniach i w radiach, podejrzewam, że jest tak samo. I znowu czytam. Ta ciemnota tak zagłosowała, ci durnie tak zagłosowali, ci głupcy tak zagłosowali. I tak w kółko, i tak w kółko, i tak w kółko. Ludzie, czy wy naprawdę, naprawdę musicie się tak nienawidzić? Czy wy naprawdę tak sobą wzajemnie pogardzacie? Czy wy naprawdę macie rozum w głowie? Przecież to jest nasz wspólny kraj. No przecież klupnijcie się w te swoje pały. Mogą być łyse, tak jak moja. I przestańcie wzajemnie obrzucać się błotem. No przestańcie. No wychodzi jakaś pani, pewnie feministka, i mówi, te dzbany tak zagłosowały. Ręce opadają, albo jak kto woli, ręce opadają. No nie ma chyba w tym kraju już miejsca na normalność. A jednak do tych wściekłych, nienawidzących, gardzących sobą nawzajem ludzi chcę jasno powiedzieć. Jest normalność. Ta normalność jest w Jezusie Chrystusie. O, już tam mi napiszą, że głupi, że ciemnogród. Ludzie, przecież to nienawidząc się, to wy jesteście ciemnogród. Nie ja. Ja mogę w każdej chwili na nabożeństwie przyjąć ludzi z lewicy, z Platformy, z PiS-u, z Konfederacji, z trzeciej czy piątej drogi. Nieważne. Nieważne. Przecież my w końcu ten kraj rozszarpiemy na kawałki. No chyba że komuś o to chodzi. No ale jeżeli komuś o to chodzi, to cóż my możemy zrobić, normalni ludzie? Słuchajcie, normalni ludzie, gromadźmy się wokół Chrystusa. Pomagajmy sobie. Módlmy się razem. Bądźmy dla siebie prawdziwie serdeczni. Kilka dni temu miałem spotkanie z katolikami.
Ja, protestant, miałem spotkanie z katolikami. Zaprosiłem, przyszli. Przez 3 godziny rozmawialiśmy, śmialiśmy się, próbowaliśmy rozwiązywać problemy, które ci ludzie mają. Ja się uczyłem rzeczy, których nie umiem. Oni się uczyli rzeczy, których nie umieją. Protestant z katolikiem. Przepraszam. Protestant z katolikiem. Dogadali się. A peowiec z pisowcem się nie mogą dogadać? Konfederat z lewicą się nie mogą dogadać? Dla Polski? Nie wierzę w to. Dlaczego wy tak wzajemnie się nienawidzicie? Z jakiego powodu? Czy macie coś pod sufitem, ludzie? Jak tam jest pusto, to trzeba czymś to wypełnić. Jedyne, czym możecie to wypełnić, to jest Ewangelia. Ewangelia i nic ponad to. Czego wam serdecznie życzę.